Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak. Jesteś na moim podcaście, słuchasz mojego podcastu. Ja pomagam ludziom zmieniać swoje życie na lepsze, piszę książki, prowadzę sesje, terapie, konsultacje, prowadzę szkolenia również. Zapraszam Cię na moją stronę ludzie sukcesu kropka com, na bloga anna antoniak kropka p l, nagrywam podcasty, filmy. Działam w obszarach lepszego życia. Można to tak nazwać. Tak, jestem terapeutką dusz. Pięknie to jakby e, brzmi. Ale taka jest prawda. I cieszę się z tego niesamowicie, dlatego że, e, że mogę pomagać Tobie dzisiaj. Jeżeli uważasz, że to jest wartościowe, daj łapkę w górę, udostępnij to komuś, może to pomoże, może dzisiaj jest osoba, która właśnie tego potrzebuje, albo jakiś inny podcast. Jak sobie wpiszesz jakąś frazę na, na moim kanale, to zobaczysz, ile jest podcastów i w danym temacie naprawdę nagrałam. W tamtym roku nagrałam trzysta sześćdziesiąt sześć podcastów, codziennie nagrywałam jeden. To nagrałam ich więcej, bo tam jeszcze były inne podcasty i filmy. Ale codziennie nagrywałam jeden podcast, który trwał około dziewięciu, piętnastu, czasami dwudziestu minut, więc naprawdę tego jest sporo. Dzisiaj natomiast porozmawiamy, moi drodzy, na temat yy, twój prawdziwy sukces będzie wtedy, gdy... <laughs> Dobre, nie? Chciałam Ci też powiedzieć, że jestem trochę szalona, spontaniczna, lekko walnięta, przyznaję się do tego bez bicia, naprawdę uwielbiam to w sobie. I często dzisiaj pisałam z moją bratową rano i, i yy, umawiamy się, że się spotkamy yy, już niebawem za dwa miesiące. Raz za dwa miesiące, tak, ponieważ on mieszka, mieszkają za granicą. I mamy się spotkać w końcu, nie widzieliśmy się kilka lat i mówi, że fajnie, że się spotkamy, bo zrobimy coś fajnego, szalonego. Już mamy jeden program, który zrobimy. Program, to znaczy pewne wyzwanie, które sobie zrobimy i tam jest kupa śmiechu w tym i mówi, Ania, ty też jesteś szalona, no to zrobimy coś fajnego. Ja mówię, no jasne. Ja mówię, że ja to często chodzę po domu i jak zrobię coś śmiesznego, albo powiem coś śmiesznego, albo obejrzę coś śmiesznego i wysyłam to do innych i zaczynamy dysku- dyskutować, to ja się tak śmieję. Słuchajcie, się czasami tak śmieję sama w domu, jak coś oglądam albo coś zrobię i się śmieję sama z siebie i chodzę po domu i mówię, Anka, ty jesteś walnięta. I się tak śmieję w głos, aż mi brzuch boli, ponieważ sobie przypominam, co zrobiłam, albo przypominam sobie, co obejrzałam i co żeśmy tam rozmawiali z kimś na dany temat. I potem mówię, Boże, Ty mnie taką stworzyłeś, taką mnie masz i proszę Cię tylko nie zabieraj tego ze mnie do końca życia, bo to jest coś, co ja w sobie uwielbiam I coś, co, co jest dla mnie po prostu niesamowite, bo to daje mi radość i mi łatwiej iść przez życie, kiedy ja mam tą radość życia <laughs> i ten taki dystans do siebie, do ludzi, do świata, do pewnych rzeczy. I to jest niesamowite, naprawdę, słuchajcie, jak masz to w sobie, jeżeli chcesz się tego nauczyć, ja Cię zapraszam serdecznie do mnie na sesję. Przyjdź, pokażę Ci, jak to się robi, nauczę Cię tego. Jeżeli dzisiaj jesteś naprawdę w miejscu, w którym jest Ci ciężko, trudno i już nie wiesz, co masz zrobić i w którą stronę iść, zapraszam Cię przyjść do mnie na sesję. Jeżeli nie wiesz, czy będziemy mogli sobie popracować, to jest taka na sklepie taka, taki produkt jak konsul-, wstępna konsultacja i ona jest najtańsza, ponieważ ona kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Przyjdź na godzinkę, porozmawiamy, zobaczymy, czy my jesteśmy jakby sobie pisani, żeby ze sobą popracować, bo, bo oczywiście możesz nie czuć ze mną rezonansu, albo ja z tobą i jakby to jest okej. A jeżeli tak, to wtedy zaczynamy pracę i ona jest dłuższa, wtedy masz do mnie kontakt też, ja z tobą współpracuję na innej płaszczyźnie i, i, i działamy po prostu, a z tego tworzą się e, fajne kontakty i powiem Wam, że tworzą się też e, przyjaźnie i, i naprawdę to jest niesamowite, bo, bo moi klienci potem stają się mi bliscy, a i potem już nie jesteśmy klienta, klient, nie wiem, terapeuta, tak, czy tam coach, czy jakkolwiek mnie tam ktoś nazywa, tylko już jestem Ania i załóżmy Marysia, tak? I, i jesteśmy my. I to jest niesamowite. Dobrze, przechodząc do, do sedna, bo tu się rozgadałam, widzicie, mówiłam o, o sobie i o tym, jaka jestem zabawna i śmieszna. Niektórzy może tak nie powiedzą. Ja natomiast uważam tak, tak, że mam to w sobie i bardzo, bardzo w sobie to lubię. Um, jeżeli Ty Iza mnie słuchasz, to ja Ciebie serdecznie pozdrawiam, bo już się niedługo spotkamy. Dobrze, to prawdziwy sukces Twój będzie wtedy, gdy... No i kto dokończy? Proszę, proszę. No, wtedy gdy. No właśnie. Czy wiesz, kiedy będzie Twój prawdziwy sukces? Wiesz, ludzie często mm, patrzą na, na stronę sukcesu, w ogóle na słowo sukces, na, na ten cały, całą oprawę tego sukcesu wtedy, kiedy człowiek ktoś osi- coś osiąga, tak? Kiedy staje się kimś, kiedy jest znany, sławny, kiedy zarobił pieniądze, kiedy ma coś i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałam Ci powiedzieć, że to nie jest tak do końca. Ja jakby szeroko opisuję to w, w mojej książce Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia. Serdecznie Ci polecam tą książkę, ponieważ ta książka może odmienić Twoje życie. Odmieniła życie ona już naprawdę setką ludzi. Tysiące osób ją przeczytało i wierzę, że może pomóc też Tobie, bo jest takie powiedzenie, a może Ja tak sobie wymyśliłam, że czasami jedna osoba, jedna książka, jedno słowo, jedno spotkanie może odmienić Twoje życie. I w moim przypadku było to naprawdę nie raz, kiedy właśnie jedna książka, jedna osoba, jedno wydarzenie, jedno słowo, jeden klik zmienił jakby moją postrzeganie, moje myślenie, moje życie w jakichś tam aspektach. I wierzę, że ta książka również będzie początkiem Twojej nowej drogi. Bo prawdziwy sukces, mój drogi i moja droga, to osiągniesz wtedy, kiedy mm, przemienisz swoje wnętrze i swoją głowę, czyli jakby całe swoje wnętrze, no bo wnętrze to jest Twoja dusza, Twoje serce i Twój umysł. A my chcemy widzieć tylko to, co widzimy oczami, czyli ten blichtr, jakby piękne plaże, no jakby super samochody, kasa, dziewczyny, faceci, wiesz, to wszystko, bo, bo to jest widoczne dla oczu i łatwe wtedy do zauważenia, tak? O, ma coś, o, osiągnął coś, o, ona to, to. Ale to jest miałkie. To jest puste i, mm, i tak łatwe do zastąpienia, ponieważ dzisiaj możesz to mieć, a jutro możesz tego nie mieć. Możesz stracić wszystko i znam osoby, które miały i nie mają nic, i które nie miały i mają ogrom yy, dzisiaj, ogrom i jeszcze więcej. I dlatego uważam, że największy sukces i prawdziwy, uwaga, sukces osiągniesz wtedy, kiedy przemienisz się wewnętrznie, ponieważ kiedy to zrobisz, i dlatego polecam Ci książkę Ludzie Sukcesu dogoń swoje marzenia oraz książkę Dusze. Natomiast jeżeli chcesz lepszych relacji, to książkę Jak uleczyć zranione serce i pokochać siebie, bo to jest bardzo ważne i tam w tej książce jest opisane. A jeżeli chcesz takiej wewnętrznej przemiany i chcesz, żeby ktoś Ci pomógł w tym, a ja jestem w tym dobra, bo wiem, że jestem w tym dobra i jakby nie mówię tego, żeby, żeby się chwalić, tylko dlatego, że moje doświadczenie, jakby samo to, że ja wyszłam z czarnej dupy i z ciemnego doła i naprawdę z niczego, czego nie miałam w życiu, bo miałam bardzo trudno. Dzisiaj robię wspaniałe rzeczy i pomagam ludziom. Oraz moi klienci, bo naj, najlepszą, najlepszym moim sukcesem jest, jest tutaj taki wywiad ze mną, największym moim sukcesem jest sukcesy moich klientów. Oni jak się zmieniają i zmieniają potem życie innych, to jest najlepsze. Dlatego, że w nich zaszła przemiana, tak jak we mnie zaszła przemiana, tak w moich klientach zachodzi przemiana, ponieważ pomagam im to zrobić i mogę pomóc Tobie. I wtedy, mój drogi i moja droga, to oddziaływuje na każdy aspekt Twojego życia. Naprawdę na każdy aspekt. Na Twoje zdrowie, na Twoje finanse, na Twoje relacje z bliskimi, na Twoje relacje z dziećmi, na to właśnie, że jesteś radosna i szczęśliwa, na to, że ludzie chcą z tobą przebywać, na to, że spotykasz inne, inne okoliczności, że w twoim biznesie zaczyna się dziać, ponieważ, wiesz, łączy się coś z czymś, to, że poznajesz inne osoby, że, że dzieją się inne rzeczy. To jest niesamowite, ponieważ największy sukces to jest twoja wewnętrzna przemiana. Nie jesteś już zgorzkniałym burakiem, nie jesteś już zgorzkniałą babą po prostu, która siedzi i narzeka, bez urazy oczywiście do, do nikogo, ale są naprawdę tysiące ludzi, którzy, którzy jak patrzę, czasami sobie myślę, jak ty byś wiedział albo wiedziała, że możesz zrobić to, to i to i twoje życie by się zmieniło, tylko że oni są tak zaślepieni właśnie tym blichtrem po prostu takiego miałkiego sukcesu i, um, i nie chcą nic głębiej zobaczyć, że to nie chodzi o to, co widoczne, ale o to, co w środku, bo jeżeli to się zmieni, to, co w środku, to wyjdzie i wypłynie na zewnątrz. I to sobie myślę czasami, jak gdybyś wiedział, albo gdybyś wiedziała, że, że wystarczy to, to i to i te małe takie drobne rzeczy i to odmieni twoje życie, twoją rodzinę, twoją pracę, twój biznes, twoje relacje, to naprawdę byłbyś szczęśliwszym człowiekiem. Ale ludzie są tak zaślepieni jakby yy, i chcą widzieć tylko to, co mogą dotknąć i to, co mogą zobaczyć ich oczy, a nie chcą jakby zajrzeć głębiej. To jest tak przykre i jednocześnie jakby ubolewam nad tym, że chciałabym pomóc większej grupie ludzi i dlatego ja robię to, co robię. Robię z pasją to, prowadzę mój fanpage Ludzie Sukcesu, tam mam ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, nagrywam te podcasty dla Was, filmy i, i robię, piszę książki i prowadzę te konsultacje dla osób, które chcą, którzy są już otwarci dzisiaj na to, żeby coś zrobić. Bo pamiętaj, że nieważne w jakim ty dzisiaj jesteś miejscu i nieważne ile ty masz i jakich ty znasz ludzi, nie jest to istotne i mnie to naprawdę serdecznie bez urazy nie obchodzi. Ale ważne, jakim jesteś człowiekiem. Nie kim jesteś, tylko jakim jesteś, bo jeżeli ty będziesz dobrym um, i prawdziwym człowiekiem, prawym, to to się rozleje na zewnątrz, ponieważ ty zmieniasz swój sposób myślenia, swój mindset, to, co o sobie myślisz, co myślisz o innych ludziach, o, o świecie, o pracy, o działaniu, to się przekłada na całe twoje życie. Jakby ludzie nie rozumieją tego, a to jest niesamowicie istotne. Bo kiedy siedzisz i narzekasz, jak to jest źle w twojej pracy, to nic się nie zmieni, tam będzie dalej źle i dalej będziesz narzekać. Jeżeli masz środowisko, gdzie piją i ćpają albo jarają, to być może zmień towarzystwo, bo to nie jest towarzystwo do rozwoju, tylko to jest do, towarzystwo do tego, żeby ściągnąć cię w dół i żadnego sukcesu z nimi nie osiągniesz. Jedyny jaki sukces możesz z nimi osiągnąć, to popaść w alkoholizm. I to będzie twój sukces, tylko że ciemną, to będzie ciemna strona sukcesu. Opisuję to w książce Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia, ponieważ są przykłady, dziesiątki, setki i miliony przykładów na świecie takich, gdzie ludzie z ogromnego sukcesu upadali, ponieważ ta ciemna strona sukcesu zawsze jest i ona zawsze będzie, a kiedy znasz pułapki tego, to widzisz, to wtedy możesz się tego, temu yy, chronić się od tego. I to jest niesamowite, że, mm, że ktoś jest gotowy, to on usłyszy słowa, które dzisiaj mają płynąć do jego serca i coś zrobi z tym. I zacznie zmieniać swoje życie, zacznie czytać, zacznie się rozwijać, zacznie pracować nad sobą, będzie szukać informacji, będzie szukać kogoś, kto może mu pomóc. Przemienić swoje wnętrze, bo kiedy ty przemienisz swoje wnętrze, to twój świat zewnętrzny się zmieni. Ja powtarzam, mam takie, to jest w mojej książce właśnie wymyśliłam to ileś lat temu, było mi bardzo ciężko, jak pisałam tą pierwszą książkę. To był jeden z najgorszych okresów w moim życiu. Najgorszy. Nie jeden z najgorszych, no jeden, no najgorszy albo jeden z najgorszych, dzisiaj patrząc z perspektywy. I wtedy sobie mówiłam, że jak zmienisz siebie, zmieni się świat wokół ciebie. Rozumiesz? Czy ty rozumiesz? Jeżeli zmienisz siebie, ludzie nie chcą siebie zmieniać, bo prawdziwym sukcesem to jest twoja wewnętrzna przemiana. Nie to, ile ty zarobisz, ile będziesz mieć na koncie, tylko to, kim ty się staniesz, zarabiając te pieniądze, robiąc te rzeczy i pomagając innym ludziom. Co z tego, że masz fajną furę, co z tego, że masz fajne cycki, jak to nic nie wnosi ani do świata, ani dla ludzi, ani tylko dla ciebie. I ty budujesz swoje ego. Ale to jest nic, bo to nie jest żaden sukces, bo dzisiaj masz, jutro tego możesz nie mieć. Ale to, co zrobisz dla innych, przełoży się stokroć na to, co ty dostaniesz w zamian. I nie ma ceny, moi drodzy, naprawdę nie ma ceny to, kiedy ty zaczynasz pomagać ludziom, bez względu w jakiej, w jakiej branży jesteś, co robisz. Ale jeżeli to robisz z pasją, jeżeli działasz i robisz dla ludzi, jesteś przykładem dla nich w jakiejkolwiek branży, dziedzinie, albo dla, nawet w swoim biurze, w którym jesteś, tam są sześć osób jest i cztery negatywne i tylko dwie pozytywne i w tym jesteś ty jedna pozytywna, to ty będziesz przykładem dla tych czterech, które są negatywne. A twój szef, jeżeli widzi to w tobie, to zacznie jakby inaczej działać. Słuchajcie, to, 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 to jest, to się dzieje na duchowym poziomie. I wtedy ty przechodzisz już wyżej i nie masz wpływu już na pewne rzeczy, które zaczynają się dziać, kiedy ty zmieniasz siebie, to, to we wnętrze. I mogą potwierdzić to moi klienci, z którymi pracuję, że to ta radość życia i, i to nie ma, nie ma ceny, naprawdę nie ma ceny. Bo to jest twój wewnętrzny sukces, ten spokój, ta radość, miłość w sercu, wolność. Nie musisz nic udawać, nie musisz grać kogoś, kim nie jesteś, żeby ktoś ci dał like albo przyklasnął ci, że tak, super. Oczywiście to jest miłe. I to jest miłe, kiedy dodaję posta i ktoś pisze, że fajnie i w ogóle. Niektórzy nic nie piszą, bo nigdy nic nie napiszą, bo zazdroszczą i jakby ja to rozumiem i szanuję, jakby mają do tego prawo. Natomiast ym, Ja tak wewnętrznie się zbudowałam i ja wiem też, do kogo należę, bo należę do Boga i jakby Jemu ufam, że czy ja dostanę sto lajków, czy ja dostanę dwa tysiące, jakby nie wpłynie to jakby dużo na mnie, ponieważ to ma wpłynąć na ciebie. I ja to robię, żeby pomóc tobie, ponieważ ja wiem, że jak ty zrobisz pewne rzeczy, to ty będziesz się czuć tak jak ja i nie będzie ci zależało na tym, czy Marysia powie o tobie, że jesteś fajna, czy Marysia powie, że jesteś do dupy, za przeproszeniem. Bo ty będziesz wiedzieć, kim ty jesteś, ponieważ ty jesteś człowiekiem, ty wtedy jesteś człowiekiem sukcesu. Dlatego, że znasz swoją wartość. I pytanie dzisiaj jest do ciebie, czy ty znasz swoją wartość, czy ty wiesz, kim ty jesteś i czy ty wiesz, dokąd ty zmierzasz. Jeżeli nie, to warto może usiąść, wziąć kartkę papieru i zastanowić się nad tymi pytaniami, bo to będzie twój największy sukces. Jeżeli dowiesz się, kim jesteś, kim chcesz być, dokąd zmierzasz, do kogo należysz i co chcesz osiągnąć w swoim życiu. I wtedy zaczniesz realizować to, co chcesz. A przy tej realizacji będziesz zmieniać swoje wnętrze i to będzie najpiękniejsze, co możesz zrobić dla siebie, bo to będzie twój wewnętrzny sukces. I to będzie prawdziwy sukces, bo wtedy to się przełoży na twoje relacje raz jeszcze z rodziną, z bliskimi, z samym sobą. Ty poczujesz taki wiatr w żagle. Ja na sama do siebie to teraz mówię, bo to jest tak piękne. Jak ja sobie o tym myślę. Naprawdę, ja sobie tak o tym myślę i sobie myślę, jaką ja mam dzisiaj siłę. I, i ile mądrości mam dzisiaj w sobie, której nie miałam jeszcze ileś lat temu. Ile rzeczy widzę dziś, których wcześniej nie widziałam, poprzez tylko to, że ja cały czas się zmieniam i wiesz, wiesz co jest najlepsze? Że ja nie chcę przestać. Niektórzy uczą się, kończą szkołę średnią i to już jest koniec. Niektórzy idą na studia i to już jest koniec. I potem jak pracodawca ich wyśle ewentualnie na jakiś kurs, szkolenie, to jakby oni jeszcze się uczą coś w tym temacie, ale nie uczą się, jak być lepszym człowiekiem, nie uczą się, jak mieć lepsze relacje, relacje, jak budować relacje z dziećmi, jak, nie wiem, jak być bardziej kreatywnym, jak, jak być szczęśliwym człowiekiem. Nas tego nie uczą. Ale ja potrafię Ci powiedzieć i potrafię Ci nauczyć tego właśnie, jak być szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. Zapraszam Cię, naprawdę, zapraszam Cię na sesję, przyjdź do mnie, przeczytaj moje książki, zacznij zmieniać i to wtedy będzie Twój prawdziwy sukces, ponieważ szczęście, spokój <clears throat> nie mają ceny. A jeżeli to będziesz mieć, <clears throat> to uwierz mi, rzeczy materialne, te wszystkie jakby zewnętrzne, one przyjdą, przyjdą yy, szybko, yy, dlatego że Twoje wnętrze się zmieniło. Bo kiedy wnętrze się nie zmienia, a przychodzą te rzeczy, to i tak Cię to nie będzie cieszyć. To będzie tylko chwilowe i będziesz szukać za chwilę kolejnej zewnętrznej rzeczy, żeby dała Ci to poczucie szczęścia, ponieważ nie masz go w środku.
Raz jeszcze, ludzie, którzy mają sukces tylko zewnętrzny, oni nie mają tego wewnętrznego sukcesu, tego, tej radości, miłości, szczęścia, wolności i spokoju, to oni muszą cały czas kupować albo stymulować się na różne sposoby, żeby poczuć to szczęście. Kupią sobie nowy samochód, pocieszą się miesiąc, dwa, już nie jest nowy. Kupują sobie coś nowego, nową torebkę. Chwila, ale znowu muszą poczuć się, muszą dodać nowe zdjęcia, żeby poczuć się ważnymi, żeby ktoś im skomentował to. Muszą jechać na kolejną wycieczkę, żeby poczuć się szczęśliwi. Muszą, nie wiem, mieć nowe stymulacje, gdzie, nie wiem, jakieś imprezy, balety i tak dalej, żeby poczuć się przez chwilę szczę- szczęśliwym człowiekiem. Ale wyobraź sobie, że ty czujesz się tak cały czas. I nawet kiedy są trudności, ja mówiliśmy o tym ostatnio na ostatnim podcaście, to nawet kiedy są trudności, ty dalej jesteś szczęśliwy i dalej jesteś szczęśliwa i wiesz, że to jest tylko chwilowe i zaraz przez to przejdziesz. Zobacz, jakie to jest piękne uczucie. I ja właśnie tak mam i ja tego uczę. I to jest najpiękniejsze, co może być, że ty bez względu na to, co jest i jakie są okoliczności, co się dzieje, ty jesteś szczęśliwym człowiekiem. Bo wyzwania zawsze będą i problemy zawsze będą. Ale to, jaki jesteś w środku, możesz zmienić tylko ty, nie ja. Możesz zmienić ty i Bóg może ci pomóc w tym, żeby przemienić twoje serce i twoją duszę i dać ci to, czego świat ci nie da. I żaden sukces światowy nie da ci tego, co osiągniesz, kiedy zmienisz swoje wnętrze. I tego ci życzę. Zajrzyj na stronę ludzie sukcesu kropka com, odezwij się do mnie, przeczytaj książkę, jedną, drugą, trzecią czy czwartą, przejdź kurs. Szykuję dla Was niesamowite teraz nowy projekt. To będzie projekt dla kobiet, dla mężczyzn, odnośnie relacji, związków. Będzie to petarda, ponieważ e, pracuję z, mm, z kobietami, z mężczyznami, pracuję też z parami. Sama przeszłam wiele, <laughs> więc um, uczę się też od um, Amerykanina, który jest specjalistą w, w związkach, na temat związków. I, um, a najbardziej, <laughs> a najbardziej co, co jakby nam daje też szczęście, to drugi człowiek, czyli jakby ta dobra relacja, albo najbardziej nas niszczy i boli nas jakby ta zła relacja, która jest albo która się kończy. Więc y, szykuję dla Was projekt, to będzie projekt dla kobiet i dla mężczyzn, y, w zależności od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Y, I wiem, że to będzie niesamowite i da dużo, dużo y, dobra i dużo dobrej wiedzy, żeby można było ją wprowadzić w życie i wtedy Twoja relacja y, i Twoje relacje się poprawią, nie tylko jakby z mężem, żoną, z partnerem, ale jakby naokoło i wewnątrz Ciebie. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!